Siema, witam was w kolejnym odcinku Puzzle Zadanek. Tym razem wylosowany został Kamil, mój uczeń. A został wylosowany po turnieju, który organizuję co wtorek o 20, więc zapraszam. Klub Kertop Top, link jest w opisie. Kamil, możesz się przywitać.
Cześć, witam serdecznie. Kertop trenerze, szanowna publiczności, bardzo miło być gościem w twoim filmiku. Powiem ci, że pierwszy raz i mam <laughs> nadzieję, że nie ostatni. Zobaczymy, jak pójdzie. Cieszę się, że zostałem wylosowany. Oczywiście dalsza współpraca będzie kontynuowana, mimo tego, że <laughs> podejrzewam, że przegram, tak? Ale zobaczymy, dam z siebie wszystko.
Jak ci słabo pójdzie, to powycinam te wstawki, że jestem twoim trenerem. <laughs>
To co ci zostanie, to że się przywitałeś tylko. <laughs>
Tak. Dobra, tutaj Kamil jeszcze jest bez kategorii, ale jak pojedzie na turniej, to będzie już miał, rzecz jasna. Więc ma spory handicap. On ma 20 minut na rozwiązania zadanek, a ja mam 12, więc myślę, że można lecieć. Are you ready?
Tak, I'm ready.
Okej, no to graj i zaczynasz.
Pion do przodu. No, cały czas. Cały czas pion, pion, przemiana.
Dobra, ja mam mata w jednym.
Mat w jednym to jest mat dwóch, trzech. Bicie C1.
Dobra.
Bicie E1.
Git. Ja mam mat w dwóch. Na razie ciągle ten sam.
Wieża D1.
Bardzo dobrze. Mat w jednym, hetmankiem.
Hetman G2.
Kozacko. Czekaj, białymi jestem. Dobra, no to mat.
Hetman E. Czekaj, to może być. A, dobra. Hetman E F2. Hetman F2.
Bardzo dobrze. O, lol, nie dał ci dać mata w kolejnym ruchu. No to mat w dwóch ruchach. Najpierw szach wieżą i później mat skoczkiem.
Wieża A3, tylko że ta z linii ósmej.
Tak jest. Okej, no to tu mat hetmanem. Nie, nie, nie ma mata. Dobra, jednak szach i tutaj odgonienie, ale już troszkę trudniejsze zadanie. Można było się pomylić.
Liczę tutaj hetman G4 szach, odejście na H1, bicie skoczka. Co i to koniec zadanka? No dawaj, lecimy. G4, hetman G4, bicie skoczka.
Bardzo dobrze. Tam prawdopodobnie jeszcze goniec na H3 wjeżdżał. Tutaj związuję najpierw. Jakbym zbił najpierw skoczkiem, to skoczek by odbijał i bym dostawał szacha. A tak to zdobywam figurę.
Ruch białych, odejście... A, to jest ten... Dobra, odejście skoczkiem na przykład na H6. Spróbujmy.
Ostatecznie? Tak? Dobra.
Hetman na G8
Bo powiedziałeś na przykład i tak nie byłem pewny.
i F7.
Bardzo dobrze. Mat Beniowskiego. I mat w jednym.
Szach skoczkiem na F, sorry, na H6.
Bardzo dobrze, bo blisko pomyłki.
Tak, tak.
Co to jest? Szach skoczkiem na E7 zapewne? No, dobra, szach skoczkiem na E7. Bo tutaj się otwiera i mogę zbić skoczka.
Czekaj, co tu może być? Cześć, że nie widzę? Poczekaj.
No, musisz popatrzeć na napięcia, jakie są w tej pozycji.
A, poczekaj, dobra, widzę. Chyba bicie gońcem na E4. Hetman odbija i bijemy gońcem na F6, tak?
Bardzo dobrze.
To był przeciążony hetman.
A teraz dla odmiany ja nie widzę trochę. <laughs> Istnieje tu jakiś skoczek F3, ale po co? A, dobra, skoczek F3, wieża G8, okej, to się zgadza, ale to już trudniejsze zadanie. Ale mogę pokazać w sumie rozwiązania. Jak król tu się odsuwa, to jest mat w jednym, a po biciu jest wieża G8, no i po zasłonie mam tu wystarczającą baterię, król się odsuwa i goniec bije F3 z matem.
Tutaj grozi nam mat w jednym ruchu, czyli musimy jakoś forsownie zagrać.
Zgadza się.
Czemu jedyny forsowny ruch, który tu widzę, to jest... Ojej. Czekaj, muszę się zastanowić, bo to nie jest takie proste.
Akurat to w miarę jest.
A, dobra, widzę. Goniec A... Co to jest? A6, tak?
Dobrze.
I no, bijemy tego agenta i matujemy wieżą na E1.
Bardzo dobrze. Okej, no to goniec C4 się nasuwa, król się odsuwa, hetman E3 z szachem i będzie tam macik.
Tutaj widzę zaawansowany pion. Dobre te zadania <laughs> są, powiem ci.
Szczerze, to jest jakieś skomplikowane. <laughs>
No, wiesz co ci powiem, że ja nie wiem, czy nie chciałbym bardziej zaatakować tego punktu F7 tym gońcem, ale kontynuacja, ten pionek też. A spróbujmy pchnąć piona najpierw.
Szczerze? Ja nie znam rozwiązania tamtego zadania. <laughs> A to co chcą ode mnie? A, chcą zdobyć hetmana. Okej. Goniec D6 i tutaj na rentgenie mam szach z odsłony. Szach i TX.
A, podwójny szach, tak? Widzę. A, dobra. <laughs> Bijemy skoczka na F6.
Bardzo dobrze. <laughs> Ja mam to samo zadanie.
Twoje ulubione podwójne szachy.
<laughs> Tak jest. Ja dostałem to samo zadanie co ty.
No.
Ej, robiliśmy to ostatnio na treningu.
Tak.
I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania.pl, gdzie jestem trenerem. Link w opisie.
Król do przodu.
Król do przodu. Bijemy piona. Do przodu król. Do przodu król. Do przodu. Okej.
No, jakby się na tym pomylił, to wiesz.
Nikt by u ciebie lekcji nie brał.
<laughs> Byłby przypał. No to ty byś miał przypał, tak.
Dobra. Teraz ty.
Co, bicie na F3, odbicie i bicie na B2? To chyba styknie. Bicie, bicie, bicie i zdobycie wieży.
Widzę szacha hetmanem. Co z tym?
Masz 14,5 minuty.
Okej, daj mi się spokojnie zastanowić, muszę tutaj coś pokminić.
Spokojnie i tak montażysta powycina.
A dobra, ja dziękuję. Dajesz szacha hetmanem na H5, bijesz piona skoczkiem i zdobywasz wieżę.
Bardzo dobrze. Znaleziony motyw, a to też jest dość proste. Poświęcenie hetmana, zasłona i macik.
Co nam daje ten szach hetmanem? Czekaj, załóżmy, liczę sobie wariant szach hetmanem na H4, pion do przodu na G3, my później dajemy drugiego szacha hetmanem na E4, zasłona. Czekaj, bo nie widzę. Wiesz, co jest dobre, że ktoś popatrzy na to zadanie i od razu zobaczy odpowiedź, nie?
No, myślę, że może być sporo takich osób. <laughs> Nie liczy się, ile się to zajmie, liczy się efekt.
No tak. A, dobra, hetman na H4, szach na E4 i bijemy wieżę na H1.
Bardzo dobrze.
Jest.
XD. On coś jeszcze od ciebie chce. <laughs>
A coś jeszcze chce.
No.
A co on zrobił? Roszadę.
No.
No pewnie chce wymianę hetmanów, tak? Załóżmy. No dodaj na E4 hetmana.
No dobra, wybiję. XD. Co on chce?
No i wymieniamy, nie? <laughs> Dawaj na D7. No i ten, bicie.
Ale głupie zadanie.
I do końca, i zamatować go jeszcze.
Dobra, a ja mam na przykład mata w dwóch ruchach. <laughs>
Czekaj, bo liczę pierwsze bicie gońcem na G7, jest szach.
Jakiś niedobudzony jestem, bo strasznie długo zajęło mi <laughs> zrobienie tego zadania.
A, dobra. Jest, na pewno jest bicie gońcem na G7.
Ostatecznie?
No tak, jak się pomylę, to trudno.
No to pomyłka.
Co to było? Później zobaczymy.
Wieża bije wieżę i po odbiciu wieża wchodziła i zostawaliśmy wieża i dwa gońce na hetmana. Król się odsuwał i tam w ogóle siatkę matową się zakładało gońcem albo się zdobywało hetmana. Takie...
No ale te zadania już są ciut poza moim zasięgiem, wiesz o co chodzi już.
No <laughs> trochę tak. Trochę tak. Chyba że na przykład dostajesz zadanie jak ja. <laughs>
No to widzę.
Ruch biały.
Więc męcz się dalej. No niefajne zadania dostajesz teraz.
Widzę, to znaczy, co ja widzę?
10 minut masz.
Odejście skoczkiem, można dać szacha z odsłony, a tylko gdzie by sobie nim pójść?
Ja na przykład policzyłem mata w 8. <laughs>
To jest mat w 8?
Nie wiem, ja takiego policzyłem. Może zadanie w inną stronę podejdzie po prostu. I możliwe, że tam jest gdzieś szybciej mat, no ale <laughs> ja znalazłem mata w 8 akurat.
Odejdź skoczkiem na F5.
Dobrze. Ha! <laughs> I tak oto zadanie się skończyło. Dobra, pewnie bicie na F7 hetmanem z szachem. Jak król się odsunie na C6, to jest mat na C7 hetmanem. Jak król się odsunie na D8, to jest szach na C7 hetmanem. Król się odsuwa na E8, skoczek D6 z szachem, król F8 i hetman F7 z matem. Więc zróbmy to. Szach, szach, mat.
Widzę, ale to nie jest jeszcze moja ostateczna odpowiedź, tylko sobie to przeliczę w sumie nawet na głos. Jak podejdziemy pionkiem na H5 z szachem, król musi odejść. Nie może się cofnąć na siódmą linię, to pójdzie w dół. Oj, dobre to zadanka.
Akurat to jest tragiczne, <laughs> więc pomyśl prościej.
Dobra. Znaczy, dlaczego? <laughs> Ojej. Ciekawi mnie też hetman E6. Dobra, spróbuj ten hetman E6.
Co znaczy spróbuj? A co się dzieje po hetman E6? Przecież to jest mat w jednym. <laughs>
<laughs> Nie, wiesz, dysmuzgia totalna ogarnęła.
Oj, oj, dwie wieże, najgorzej. <laughs> Jak to działa? Wieża bije B2, E5, wieża A2, król F1, wieża B2. Jest mat wtedy? Chyba jest. Ale czy to jest rozwiązanie? <laughs> Nie mam pojęcia. Ale tak bym zrobił chyba. Wieża bije B2? Dobrze. I wieża A2? Jeszcze lepiej. Król A7 to widziałem. I tu atak na moją wieżę, no to wieża A1? Wieża A1, król F1, wieża B2, król G1 i wieża z B bije B1? To wychodzę z przewagą wieży. Czy jest tu gdzieś mat? Wątpię. Oj, tego nawet nie widziałem. No ale tu wychodzę z przewagą też wieży na czysto. Czyli szach i biję wieżę i biję wieżę. A te zadania trolują. <laughs> A nie, dobra.
No,
Jednak nie. Myślałem, że jest mat w jednym, a jednak nie. <laughs>
nie, jest chyba wieża H3. Czy nam tu coś grozi? Wieża bije H3, no i co? I jest chyba nieuchronny mat.
Ostatnim ruchem jest skoczek E2, jak coś. <laughs> Przypadkiem wspomnę o tym.
Aha. Ajajaj, dobra, widzę. Hetman bije H3.
Na to mogę się zgodzić. <laughs> 6,5 minuty masz. To może być bardziej skomplikowane. A, wait. Okej, bo ja szukam odsunięć skoczkiem, a tu chodzi o wieżę. Wieża F6 i mata daje. W dwóch ruchach. Szach i mat, bo pion bronił skoczka.
Ruch białych. Szach wieżą chyba na D8. Wieża musi odbić i dajemy mata hetmanem.
Brawo. Doskonale. Ojej, oj. Znowu dwie wieże. Masakra.
Wiedzą, co musisz poćwiczyć.
Uczeń przerósł mistrza w jakimś dziale. Nie no. Tu. Okej. No ogólnie plan, zamysł jest taki, żeby zbić tą wieżę, żeby obronić się przed dojściem piona. Najlepiej z szachem. Więc wydaje mi się, że będzie to wieża z C na F5 i wieża i król E4, wieża G4 z szachem, król E3, wieża G3 z szachem, król E2 na przykład, wieża bije D3, król odbija i wieża D5 z szachem i biorę piona z D7. Więc jest git. No to nawet przyspieszona wersja. No i biorę piona. 6 minut.
Okej.
Właśnie zrównaliśmy się czasem.
Ale tutaj nie jest tak, że po prostu zdobywam figurę? No tak by wychodziło.
Uwierz w to.
Nie wiem.
<laughs>
Goniec G4.
Zgadza się.
No i hetman bije G4.
Ale to jeszcze nie koniec zabawy.
Tego nie przewidzieliśmy. No musimy odejść tak, żeby bronić go. Jedyny rozsądny ruch, który widzę, to jest H4 hetmanem. I jak...
Dobrze. Okej. No to tutaj chyba bitka hetmana i D7. Może? No to wygląda. Bitka i D7. I dorobka hetmana. Nie bijemy. Trudniejsze troszkę myślę, ale jest w zasięgu. Moim. 4 minuty.
Okej.
O czym myślisz?
Nie wiem, żeby wieżę z D na B8 dać.
No, może być ciężko, bo hetmana tracisz, co nie? I odbijasz i wychodzi równa pozycja. A nawet piona tracisz.
Nie widzę totalnie nic tutaj. Dobra, trzeba coś zagrać. To bijemy hetmana wieżą.
No nie jest to poprawne posunięcie, to ci od razu powiem, co tu jest poprawnego. Hetman C6. Hetman C6.
Patrzyłem na to.
Utrzymujemy ten atak i też tworzymy tutaj związanie. Jeśli hetman się poruszy na A4, to bijemy, bijemy i zdobywamy wieżę. A jeśli hetman pójdzie gdzieś indziej, to nawet nie musimy bić, po prostu mamy F5. F5 i na związaniu zyskujemy figurę.
Okej.
Trudniejsze zadanie, więc spoko. Okej.
My turn. Co moja wieża tam robi? To jest dobre pytanie. No i tutaj chyba fajny motyw przeciążenia. Ruch goniec bije F6. Goniec bije F6 i grożę matem na G7. Wieża nie może odbić, no bo jest związana w zabawny sposób. A jak skoczek odbija, no to wtedy został odciągnięty i przeciążony, bo musiał patrzeć i tu, i tu. No i mogę już zbić wieżę z matem. Goniec bije F6. Takiego ruchu nie widziałem. <laughs> Co on robi? A, mam to zbić po prostu. Tak? Czy nie? Tak. Dobra, bicie i mat. Masz jeszcze 2,5 minutki. A, fajne zadanko.
A w którą? Aha, w tą stronę.
Fajne zadanko. W tą stronę idą.
No fajne, fajne. Chyba szach na D. Ile to jest? D8, pion się zasłania i wracamy na F6.
A nie wydaje ci się, że pion zmienia się w coś innego wtedy?
O jest, racja. <laughs>
<laughs> To proponuję inny ruch. Niecałe 2 minutki.
Jakiś ruch tempowy by się przydał, nie?
No. Tylko jaki? A w zasadzie taki trochę cugzwangowy. Podpowiem ci, że jest to mat w dwóch ruchach.
No to pewnie. Dobra, musimy iść hetmanem na E6. Nie, dobra, nie, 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 czekaj.
Ale jesteś blisko.
Musimy wykorzystać na E5, żeby król musiał się ruszyć i dajemy mata w następnym ruchu na E8,
Bardzo dobrze. 40 sekund jeszcze masz. Życia. <laughs> Kurczaczki. Jakieś takie skomplikowane to zadanie. Matko, to pewnie będzie się opierało na jakimś wieża bije E2, ale to trochę ciężko z liczeniem może być. Nie no, a jakieś alternatywy? Od wieża bije E2? Szczerze nie widzę innych ruchów niż wieża bije E2. Ale król bije E2, wieża E8, coś się zasłania na E5, bicie. No może to być coś sensownego, ale tak żeby to doliczyć, to bez szans. No dobra, bo mam tu jeszcze szacha na C4 gońcem. Król się wraca na F2 i to mi się nie podoba. A w ogóle powrót króla na F2 jest problematyczny. Czym ja chcę atakować tam? Może hetman bije G3?
a wieża E8.
Wieża E8 to król F2 i nie widzę niczego, <laughs> żeby mógł tam zagrać, więc chyba hetman bije G3? Może? Żeby przygotować to wieża E8 i przy okazji atakuje gońca z G2. No to chyba jest to. Hetman bije G3. I goniec C4. Oj, dzikie to zadanie. Albo goniec bije F3, albo goniec bije F4. Już mam trzy ruchy w opcjach.
A nie zdobywasz figury właśnie, jak go nie zbije?
No zdobywam i król jest otwarty, ale może jest to jakiś mat, którego nie widzę. Ale skoro nie widzę, to go nie ma. Proste. <laughs> Dobra, bijemy.
40 sekund. Jaki jest pierwszy ruch, który ci się nasuwa?
B4.
Strzelę, że to jest dobry. Jak coś, to błąd biorę na mnie. Okej. 15 sekund. No dobra, jest mat. Jest mat w raz, dwa, trzy, cztery. Mat w czterech. I koniec czasu, proszę państwa.
Dobra, ale i tak rozwiążę. Skoczek, czekaj, gdzie, co to jest? E3? Skoczek E3? Nie, nie, czekaj, źle, nie może.
<laughs>
<laughs> Pion B3? Nie za bardzo.
No nie za bardzo. Jakby pierwsze, co sobie wyobraź, no to jakby masz szacha z odsłony, więc skoczek może się gdzieś odsunąć. I najpierw powiesz sobie najprostsze odsunięcie królem wtedy. No dobra, po tym najprostsze będzie tutaj, że jest mat, więc to by było na przykład git, ale po tym na przykład jak król się odsunie tu, to gdzie masz mata? Wyobraź sobie pozycję, gdzie po król B1 skoczek z hetmanem tak współpracują, że dają mata królowi.
To skoczek by musiał być na przykład na D3 przykładowo, nie?
No a najlepiej takie posunięcie, gdzie skoczek może się odsunąć z pola, gdzie teraz stoi. Z D2.
No to na C4, bo masz szacha z odsłony, skoczek nie zostanie zbity, nie?
Okej, no i jak król się odsuwa, wtedy dajemy mata hetmanem na B2. Więc to jest jakby najprostsza wersja. No jak pójdzie gdzieś indziej, to też jest mat, jak pójdzie tu, to jest mat w dwóch ruchach, więc zawsze jest mat. No to teraz najtrudniejsza wersja, wtedy trzeba sprawdzić, czy to też działa. Czyli poskoczek C4, król B3.
No ale wtedy, właśnie, bo jak pójdę hetmanem na B2, nie? No to tracę skoczka, tak?
No i pytanie brzmi, czy coś tam dalej jest, czy nie.
I mogę dać szacha na C3. No i król musi odejść, i król musi odejść na B5, tak?
No dobra. No i masz coś, czy nie masz czegoś?
No i mam jeszcze szacha pionkiem, nie? A6, tak? Ale to nie wiem, czy to jest to.
Dobra. A wyobraź sobie sytuację, w której właśnie jest szach na C4, król B3, bicie hetmanem z szachem, król ucieka. I jakby wiesz, że król chce uciec na B5. To spróbuj sobie wyobrazić, jak można dać mata, jak król stoi na B5. Tym, co ci zostało. Wcześniej wspomniałeś o pionku.
To znaczy, fajnie ten pion jakby, no dał szacha ogólnie królowi, albo zablokował, żeby nie mógł wejść tam, nie?
No, on fajnie daje szacha. Tylko że zostanie zbity. Ale masz jeszcze hetmana. Czy jesteś...
No tak, jak hetman by poszedł na linię A na przykład, no to wtedy nie zostanie zbity pion, no i ale...
No. Jesteśmy w stanie forsownie ustawić hetmana na linię A?
A, dobra, dobra, dobra.
Strzałki ci przeszkadzają, czy tak zostawić?
Nie, jest okej, ale nie widzę nic totalnie tutaj <laughs> więcej.
<laughs> Dobra, to przestawimy trochę, bo pewnie i tak ten wariant pójdzie. Szach tu.
Szach, bicie. Bo to trochę dalekie liczenie było i tak.
A, dobra, no bijemy na A2.
Tak jest, bijemy z szachem, król ucieka, no i wówczas jest mat pioneczkiem. Gdyż linia A jest zablokowana i też pion jest broniony, a w tą stronę król nie może uciec. Takie.
Ładny mat zresztą.
Tak, bardzo ładny.
Ci, że fajnie, fajna inicjatywa, że masz coś takiego i polecam ogólnie następnym graczom, którzy chcieliby z Kertopem sobie zagrać, brać udział w turniejach. Możliwe, że zostaniecie wylosowani i będziecie mieli okazję z nim zagrać. Ciężko jest, może,
Nie no, ale bardzo dobrze ci szło. Czy kiedyś miałeś wynik 40, nie wiem, jakieś 5 na Puzzle Rushu? Survival?
ale to połowę ty rozwiązałeś przecież. <laughs>
<laughs> Cicho. Ja tu doceniam twoje starania. Nie no, dobrze było.
Jeszcze ci powiem, że nie mam takiego poziomu, bo może ludzie sobie nie zdają sprawy, ja mam tam około 1100 rankingu na Chess.comie, więc to nie jest zbyt dużo, nie?
Dużo ładnie zrobiłeś. No a tu jeszcze była presja czasowa, a na Blitzu masz jeszcze mniej, jakieś 700.
Tak naprawdę od niedawna zacząłem serio bawić się w szachy, więc po prostu cieszę się, że mam taką możliwość i tyle, nie?
Tak jest.
Jestem i tak zadowolony z wyniku.
A do tego jeszcze byłeś chory i jeszcze miałeś przerwę ostatnio, bo tam miałeś pracę i tak dalej, więc jakbyś był na świeżo, to byś mnie jeszcze pokonał. <laughs>
Tak, ale nie będziemy marudzić.
Dobra. Dzięki widzowie za oglądanie. Jak wam się podoba cała ta seria i inicjatywa, zachęcam do łapki w górę, przede wszystkim do subika z dzwoneczkiem. Chcę kiedyś wbić 1000 subów. No i możesz się pożegnać. <laughs>
Ja również dziękuję, dzięki Kertop za możliwość zagrania, za inicjatywę i zapraszam na kanał Kertopa. Dużo, dużo fajnego kontentu i do usłyszenia.
No i dzięki, że chciałeś wziąć udział w odcinku i zapewne zachęcasz do brania lekcji na szachomanii, prawda?
Nie.
<laughs> Aha.
<laughs> Nie, żartuję.
<laughs> No cóż.
Bierzcie, bierzcie. Jeżeli chcecie grać tak jak Kertop i rozwalać każdego w szachy, to bierzcie lekcje, polecam, naprawdę. Warto trochę zainwestować z tego względu, że podwyższy to wasz poziom.
No.
Zobaczycie różnicę.
Okej, dzięki bardzo za miłe słowa i elo!
Na razie.